Nazywam się Ardian Dudu. Zostałem wybrany przez lud, aby być ich pasterzem, ich oparciem i tworzyć historię. I tak mu właśnie powiem.
Miałeś mu się postawić.
Dobra, dobra. Tym razem powiem mu to prosto w pysk, zobaczysz.
No, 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 Andrzejku, już to słyszałam. Aha, i załóż spodnie, bo znowu zapomnisz.
Oj, tam przesadzasz. Tylko raz mi się zdarzyło, głupia ci but. A to za zasługi dla Rzeczpospolitej Polski.
Dziękuję.
Aha. No dobra, przecież przeprosiłem, o co ci chodzi jeszcze?
Jesteś już gotowy, bo ten drugi jest na linii.
Co? Czego nic nie mówisz? Przy telefonie.
To co, Adrianku, czy podjąłeś już decyzję?
Mm, weto!
Sie können nicht für immer ein Veto!
Nie wiem, co tam szprechasz, ale bez zmiany weto. I co? Tak jak mówiłem pewnie.
Za niedługo poczuję ogień swoja dupa!
Przestań. Nie wypowiadaj nawet tego słowa.
Ale że dupa?
Nie, tego drugiego. Odkąd Burn został dyżurnym, nie wolno mówić o niczym, co związane jest z ogniem. Serio. A co dopiero odpalić papieroska? Odbiło mu totalnie. Na przykład jak były urodziny Donalda.
Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag alles Gute.
Uwaga, pożar! Albo wtedy w toalecie.
Ej, masz może ognia?
Szczęść Boże! No i właśnie tak to z nim jest. Większość posłów chodzi na papieroska dwieście metrów od Sejmu, a co niektórzy już w ogóle rzucili palenie.
Jakoś znajdziemy sposób na Adrianka.
A powiedz mi proszę, co z tym wyżej niższym?
Tym się już też nie musisz martwić. Ich habe einen Idee. <laughs> Scheiße, co to było do diaska?
Spokojnie, to tylko elektryk spadł z drabiny.
Es ist wunderbar. <laughs>